Yo, z tej strony two high, dzisiaj wam pokażę najlepsze skiny w C S dwa, takie najlepiej zapowiadające się i w ogóle takie, które warto zobaczyć. Oczywiście jest to kolejka Steam i przypominam wam, co film wam przypominam, warto używać kolejki Steam, warto sprawdzać, co tam jest dodane, warto po prostu z tego korzystać, bo macie realny wpływ na to, jakie skiny trafiają do gry i też macie realny wpływ na to, <laughs> jakie po prostu, jakimi skinami będziecie grać. I możecie po, po pierwsze zobaczyć wcześniej te skiny, po drugie możecie wesprzeć twórców, co jest bardzo fajne, bo na pewno jakby wyś, wyście by to coś tworzyli, to chcielibyście być docenieni, zobaczeni, więc wejść na warsztat Steam nie jest ciężko, odpalić kolejkę też nie jest ciężko, zapraszam serdecznie do tego. No i jest to jeden z waszych ulubionych formatów, więc zbędne gadanie, a intro. Przed filmem chciałbym Cię zaprosić na stronę C S G O Skins, na której możesz wygrać kosę wartą ponad osiemset złotych. Wystarczy, że doładujesz za osiem czterdzieści z kodem two high. Oprócz tego kod daje Ci dziesięć procent bonusu i darmowe dwa złote dziesięć groszy na start. Po doładowaniu od razu wyświetli Ci się, czy wygrałeś kosę. Metod płatności jest sporo, oprócz tego strona oferuje gamę różnych lootboxów oraz bitwy, w których możecie zmierzyć się z innymi użytkownikami. Wypłaty są natychmiastowe, a w zakładce Exchanger możesz wymienić swoje skiny na inne. Zapraszam serdecznie i wracamy do filmu. Tak więc jesteśmy po intrze, jak widzicie pierwszy skin to jest Glock Ketsueki Nami e, Bloodwave, ok. I od razu przykuwa wzrok, przykuwa wzrok ten czerwony, taki mocna czerwień, karmazynowa wręcz, taka krwista, mm, no to jest to coś ładnego. I te fale, które nie są żadnym rysunkiem, a są takim, tak po prostu, no, narzucone jako tekstura, coś takiego. Plus tu jest taka fala, która znowu nie jest grubymi liniami, a właśnie tą displacement mapą i rzuca się to od razu w oczy, że jest to wypukłość jakaś. Ładnie dopasowany znaczek Valve, Valve Corp, tutaj coś w innym języku, tu również. Same napisy z Glocka też są takie wyoblone. Wygląda to naprawdę przyjemnie. Ten pattern, e, stąd tych fal kontynuuje się tutaj, więc to jest skin naprawdę warty uwagi. No i jak widzicie w, w grze świeci się przepięknie. Pewnie większość z Was widziała nowego Renault Clio <laughs> na ulicy. To niektóre mają właśnie taki, taką czerwień właśnie. To jest ta mocna czerwień, taka wręcz, no po prostu najbardziej czerwony jaki może być, taka pełna, e, i cukierkowa wręcz. Tak więc ja chciałbym tego skina zobaczyć i pójdźmy dalej, pójdźmy dalej. P dwa tysiące Joe Claw. E, Jav Claw, Joe Claw, nieważne. <laughs> e, tak więc, jak to wygląda? To jest fiolet połączony z neonową zielenią. Bardzo fajne, bo to są kontrastujące do siebie kolory, ale bardzo ładnie się komplementują przez to, że no to jest neonowa, neonowa zieleń, neonowy fiolet.
Możliwe to jest przez to, że skiny w C S-ie używają palety R G B, więc te kolory są takie bardziej nasycone, takie bardziej neonowe. Podoba mi się też to, że to jest neonowe, takie trochę retro nawet bym powiedział, więc e, komplementuje to też również e, ten halftone pattern, który jest w cieniach i szczerze, to jest przepiękne. Przepiękny skin, pomimo prostoty. Tu jest ładnie, ładnie odizolowane te zęby e, przez ten właśnie światło odcinające, e, zielone, neonowe, które można powiedzieć, że bije od innych elementów. Bardzo ładne. W sumie fajnie by było, jakby gdzieś też e, w, tym, w tej zieleni się pojawiły e, fioletowe fragmenty, ale w sumie to nie jest aż tak ważne. Podobają mi się po prostu cienie, przejścia, że nie ma takich typowych gradientów, a jest ten gradient z halftone patternu, e, takiego gazetowego w stylu starych komiksów. Podoba mi się to bardzo, więc chciałbym to zobaczyć w grze. Lecimy dalej. A K czterdzieści siedem Sail. No i w ostatnim odcinku wypowiadałem się na temat kało, nie Kałacha, a właśnie Famasa Sail. I szczerze, no niby pomysł fajny, pomysł fajny, ale jakby się zagłębić w tego skina, wejść głębiej, zobaczyć, że e, tutaj jest statek, tutaj są właśnie te fale, które bardzo mocno nawiązują do Wave of Kanagawa. Oczywiście na tych linorytach e, też w takich starszych mapach również te fale były podobnie przedstawione, ale najbardziej się to właśnie kojarzy z Wave of Kanagawa, która stylistycznie nie pasuje wręcz do tego okrętu i do tego księżyca. Jeżeli zostałaby użyta inna grubość kreski, cokolwiek by było zrobione inaczej, to pewnie bardziej by to ze sobą współgrało, a tak to to jest zlepek różnych grafik, które aż tak bardzo ze sobą się nie łączą, wiecie, o co chodzi. Tak więc, e, co mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć, że e, no, tego skina tak samo jak na Famasie, tak samo na Kałachu, no jeżeli to by było dopracowane, bardzo chętnie, ale z wierzchu to wygląda dobrze, jak się zagłębić nie do końca, więc jak na razie nie, ale może to artysta poprawi, może będzie to lepiej zrobione, bo jak widzicie, kawałek dalej, to nie jest mega skomplikowany koncept, to jest mega łatwe, to jest białe z czarnym i tu jest logo e, antyterrorystów. Czy to jest dużo? No nie, ale e, ten koncept przedstawia nam właśnie te e, anti-theft labels, czyli te takie naklejki po, przeciw kradzieży, antykradzieżowe. No i pomimo prostoty konceptu, z wierzchu wygląda to ok, no ale zagłębić się też jest ok. No nie jest to nic odkrywczego, ale nadal jest to fajne. Tamto też jest fajne, tylko technicznie nie jest dobrze wykonane. Tu technika zagrała, bo to nie jest ciężkie i tak dalej, więc to bym chętniej zobaczył niż tamto. E, wiecie o co chodzi. Pepe Bison, E, I co tu mamy? Pigeon, czyli gołąb. E, no i grafika ma przedstawiać gołębia. Bardzo ładnie, bo gołębie od razu się kojarzą z takim brukowym, miejskim stylem, więc naprawdę pasuje ten styl. Give me all your bread. <laughs> Okej. E, Szkoda, że to jest odwrócone na odwrocie, że po prostu ten napis jest odwrócony mm, tak lustrzanie, a nie dopasowany i tutaj też te graffiti. No można by nad tym popracować. E, this is paint, bo niektóre skiny właśnie mają rewers i awers, chyba awers. Pierwszą stronę i drugą stronę mają różną, e, dopasowaną. Tu, tu nie, tu nie, tu nie ma tak. E, no i co mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć, że skin jest ładny, ale od tyłu no trzeba by go dopracować od tyłu, żeby wyglądał leciutko inaczej, żeby te napisy były dopasowane, a nie odwrócone lustrzanie. Ale na pewno pomysł dobry i podoba mi się to. No, wszystko stylistycznie ze sobą współgra. Ten tutaj gołąbek nawet fajnym easter eggiem jest. E, właściwie wszystko stylistycznie współgra, tylko ten, ten tył. No i to jest tyle. Stylistycznie gra i to jest coś do dopracowania, więc na pewno ładne. No i ten kałach, no. No tutaj technicznie to nie jest aż tak dobrze wykonane, bo jeżeli mamy już zrobioną jakąś mozaikę z tych czerwonych e, kresek, mm, rozdziela nam to na mozaikę tego kałacha, to jednak e, reszta tak, no nie pasuje to do siebie, no i tyle, no. Technicznie to nie jest najlepiej wykonany skin. Okej, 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 w grze już widzę, co tu autor, autor miał na myśli, bardzo ładnie wygląda ta część i ta część, jest to na pewno coś ciekawego, odkrywczego, no ale cała reszta skina jest niedopracowana, więc jeżeli, jak ktoś może zrobić tak ładny efekt marmurkowy, oceaniczny, a tak całą resztę skina zdupić, no nie wiem, nie wiem. Ale jakby współpracy z kogoś, z kimś to zrobił, na pewno by to o wiele lepiej wyglądało. Na ten moment to jest nie, e, pomimo iż jest to e, do przodu pójścia i coś takiego niesztampowego. Ok, Scout Luxury. Tutaj jest taki bursztyn, mm, tu nawet widać na skopie taki pełny bursztyn i on przechodzi od bieli do bursztynu. Jak widać, ten gradient rozdziela się, w sumie na każdej części jest, tu widzicie po jeden gradient, drugi i trzeci gradient. I tu jest jeszcze w drugą stronę czwarty i tu jest piąty. Dużo tych gradientów. Ciekawe wykonanie. Ok, i odwrót się różni. Ciekawe, bo tu jest od bursztynu do bieli. Tu jest od bieli do bursztynu, ale to się różni, ta dolna część. A tu znowu ta dolna część jest y, współgra z resztą skina. No nie wiem, no... Nie, nie zachwycił mnie ten skin, może w grze inaczej wygląda, ale no, no nie jest to coś, co mnie zachwyca. Mamy A W, A W P Diesel Punk. <laughs> Ja się dzisiaj rozgaduję. A W K Diesel Punk.
Mega prosta, ale też fajna. Są tu takie zegary z, skojarzone z stylem steampunkowym właśnie. Całość jest taka rustykalna, więc naprawdę pasuje do tego stylu. No i mm, też jest taki prosty nadruk z tych antyterrorystów. Tylko nie wiem, jakby to współgrało z... Okej, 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 jak się zdziera, jest jeszcze lepsze, jeszcze lepsze. Ten styl rustykalny i nie zdziera się typowo, to rdzewieje. Podoba mi się to. E, są skiny przecież do kosy, które też rdzewieją. No ale to jest coś innego. Mm, I to jest odwrót. Odwrót się różni od pierwszej strony. No oczywiście, że tak. Jak widzicie, tu jest to, o czym mówię. <clears throat> Czyli tekst na odwrocie jest dopasowany do odwrotu. Chciałbym to zobaczyć w grze. Naprawdę mi się podoba. I to będzie wszystko na dzisiaj. Ja dziękuję wam za oglądanie. Zapraszam do subowania, lajkowania i komentowania. No i co? No i do następnego. Yo!